Siemanko, z tej strony zagrajmer. Hmm, dzisiaj chciałbym trochę poruszyć temat kanału, tego co się będzie pojawiało, to jak on będzie dalej wyglądał i odpowiedzieć też na kilka pytań, które dostałem na prywatną wiadomość, na prywatną skrzynkę. Hmm, tak więc chciałbym na razie poruszyć <laughs> temat Minecrafta, ponieważ y, jeśli dobrze śledzicie mój kanał, jest seria God of Deceit Adventure Mapka. Y, tą serię z przykrością muszę zawiesić, chociaż no jak na razie widzę, ona się cieszy najlepszą popularnością, najwięcej osób to ogląda, y, patrząc oczywiście po wyświetleniach. Mm, zostanie zawieszona z racji tego, że są teraz wakacje, jakby nie patrzeć, każdy chciałby trochę wychillować, wyluzować się. Y, no i ja pewnie też się gdzieś wybiorę, a Nikos Nixon wybrał się do jakiejś, nie wiem, <laughs> gdzieś tam się wybrał, nieważne gdzie. Wraca dwudziestego drugiego lipca, tak więc trochę jeszcze czasu to zejdzie. Postaram się dam, dać wam więcej tego Darksidersa i Resident Evil. Coś tu jeszcze chciałem powiedzieć. Tak, chciałem jeszcze poruszyć kolejny temat, dalsze serie. Dalsze serie wyglądają następująco. Już kilka osób mi przysłało wiadomości, że o, zagraj w to, zagraj w to, słyszałeś o tym, słyszałeś o tym. Tak, słyszałem o tym, grałem w dużo gier, ale z racji tego, że ja już mam w głowie i nie tylko w głowie poukładane, po prostu już co bym chciał nagrać, co bym chciał wam pokazać. Mam w zanadrzu kilka serii już do przodu, tak więc no nie liczcie na razie, że cokolwiek siądę do czegoś nowego. No jak na razie jeszcze nic nie zwróciło mojej uwagi, w co bym chciał zagrać w, <clears throat> w te newsy, które teraz będą wychodziły. No może Darksiders dwa, tak więc w to bym chciał zagrać. Opcjonalnie jeszcze mogę w to zagrać. Kilka osób też mnie pyta, jaki posiadam mikrofon. To jest mikrofon Logitech U S B Microphone Desktop. Tak więc, e, jeśli patrzeć na cenę, dałem za niego chyba sto dwadzieścia złotych z gwarancją na rok, tak więc ja nie wiem, jakość jest na pewno lepsza na, niż poprzed-, na poprzednim mikrofonie, no ale no jeśli ktoś chce brzmieć jakoś, no to polecam mu albo mikrofon Blue Yeti, jest o wiele droższy, no ale spoko, jeśli ktoś chce zaczynać z takiego kopa od razu, z takim mikrofonem, z takim sprzętem, okej. Tylko żeby potem, wiecie, nie płakał, że o, wydałem tyle pieniędzy i nic z tego nie mam. Sam się decydujesz, sam kupujesz. Ja mam swój, cieszę się z niego, nie wydałem zbytnio dużo. Tak więc myślę, że do wyboru, do koloru, kto co lubi. Kolejnym tematem będzie Guitar Hero. Mm, jeśli orientujecie się, to na moim poprzednim kanale D A W jeden dwa trzy cztery, tu na dole gdzieś znajdziecie yy, odnośnik do tego kanału. Został <laughs> śmiesznie zbanowany, no.
Ponieważ wrzucałem na tamtym kanale dużo filmików z Guitar Hero, dużo kawałków i któregoś pięknego dnia dostałem po prostu bana, ostrzeżenie, konto do sprawdzenia, tak, no ale powiedzmy na to ban. Dostałem bana za filmik, który wrzuciłem sześć miesięcy temu. Był to odcinek, był to filmik z Guitar Hero, tak więc, no wiecie, dostałem to oczywiście za prawa autorskie. Yy, dlatego nie chciałbym, wiecie, dostać znowu niemiłej niespodzianki. O, już gdzieś tak trochę kanał się rozrósł, a tu nagle ban. Ban. Czy jak to powiedzieć, ostrzeżenie. No więc nie chciałbym tego <laughs> doświadczyć po raz kolejny, bo naprawdę nieźle bym się, nieziemsko bym się wkurzył. I wygarnął co nieco komuś. Kolejnym tematem <laughs> chciałbym zaznaczyć, że ktoś się mnie pytał o audiologii, tak? Czy będą audiologii, czy poruszę audiologii, vlogi, czy o tak, o vlogach to zapomnijcie na razie. Na razie nie jestem skory już do pokazania wam wasz, do pokazania wam mojej mordki. Jeszcze nie jestem na to gotowy. Po pierwsze, nie mam sprzętu, żeby coś takiego w sensownym poziomie nagrać, żeby nie było żadnej klatki, poklatówy, przewijanie kartek i tym stylu. Hejt czysty pewnie by był. Tak więc na razie, po drugie, nie mam o czym, o czym konkretnym do was przemawiać, nie mam żadnych takich tematów, nie jestem jakimś guru w jakimkolwiek temacie. Jeśli będzie taka okazja, wypowiem się na dany temat cokolwiek, ale na pewno audiologiem nie będę wypowiadał się, nie wiem, jakimiś vlogami, nie wiem, jakimiś live'ami, cokolwiek. Yy, a właśnie, wracając do live'ów. Jeśli chodzi o live'y, to tak, myślę, że będą live'y już niedługo, ponieważ dostałem niezłego kopa od internetu, od dostawcy internetu, mam teraz szybszy internet, tak więc pięćdziesiąt cztery mega, uploadu piętnaście mega, nie wiem jakim cudem to jest, wiem, że to jest kosmiczna liczba, ale okej, jest, jest, cieszę się. Tak więc live będą, tak, także myślę już niedługo coś się pojawi, jakieś info na moim kanale, tak więc myślę, że to będzie jakoś ogarnięte w miarę. W miarę. Hmm. No nie pozostaje mi nic innego jak pożegnać się z wami. Myślę, że dotarło do niektórych cokolwiek. Jeśli nie, to cofnijcie sobie od nowa, pójść jeszcze raz. <laughs> Trzymajcie się ciepło i cześć, życzę wam miłych wakacji. Wiem, że jest hardkorowo gorąco, ale dacie radę. Na razie.